Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcinku waszej ulubionej serii, czyli My Restaurant i generalnie dzisiaj razem z Mikołajem was przywitam, więc siemanko. O, Mikołaj tutaj widzę naprawdę porządnie podjada, bo jakiś kurczaczek jest jedzony. No i słuchajcie, co zrobiłem? Co będzie dzisiaj w ogóle w filmie? Najważniejsza rzecz, która pozwoli wam o wiele szybciej dostać Huge Chef Cata, którego jest już prawie 40 tysięcy widzowie, więc zostało no niecałe, znaczy no zostało, jeszcze nie, ale już za niedługo zostanie niecałe 10 tysięcy, jeżeli chodzi o właśnie Huge Chef Cata. Zobaczcie, ile mam elfów, to jest po prostu mega, nie? Nie dość, że mamy receptę na właśnie to ciasteczko, tego ludzika, pierniczka takiego, no to mamy jeszcze krzesełka, powoli będę zamieniał te krzesła słabsze w gingerbread krzesła, żeby mieć więcej po prostu elfów, bo elfy są, jak już wam mówiłem, szybsze, szybciej nam to schodzi i tak dalej, mamy VIP customera, no i wiecie, po prostu mega szybko to leci. Nawet w settingsach, jak pokażę wam, jak mam customer served, no to naprawdę 110 322 i tutaj bardzo szybciutko oni jedzą, no zależy, czy wezmą sztućce, czy nie, przepraszam, 329, było 322, także mega szybko to przeskakuje, naprawdę, bo tutaj widzicie, na jednym piętrze mam wszystko poustawiane i jeszcze jedno, zrezygnowałem z Gumball Machine, wiecie dlaczego? Ponieważ jakby klienci muszą tu podejść i kupić to, więc to jest dodatkowy czas. Zostawiłem tylko i wyłącznie salad, jak to się dokładnie nazywa, żebym nie mówił głupot, salad bar, o, salad bar zostawiłem i tutaj dają nawet po 160 dolarów, więc to się mega opłaca, takie dwa salad bary, reszta totalnie kuchenki, sztućce, w ogóle tych sztućców nawet widzowie. Wydaje mi się, że zrobimy tak, od razu ulepszymy naszą taktykę, wiadomo, musimy się ciągle ulepszać, jak coś źle, to jeszcze lecimy, tu damy też sztućce, żeby mogli łapać je dosłownie wszędzie i słuchajcie, jak będziecie mieli też kaskę, no to polecam wam te zmywarki, które, no wiadomo, to w miarę jedzenia rośnie apetyt, jak to się mówi, nie no, generalnie wiecie, im więcej kasy macie, tym lepiej możecie zadziałać i taki dishwasher zamienia się na high-tech dishwasher i tu naprawdę jest to mega fajne, no oczywiście im wyżej, tym lepiej, ale ten high-tech warto będzie sobie kupić albo po prostu powoli ulepszać sobie tutaj, żeby jeszcze szybciej robili te zamówienia. Pamiętajcie, żeby kupować zawsze personel na fulla. Tak, <laughs> Merez krzyczący i nie mogący nic powiedzieć. Wiem, ja szybko mówię, widzowie. I tak, kupujcie na fulla ten personel, naprawdę mam wam dużo do powiedzenia, mega się jaram tą grą, dlatego tak wam tutaj szybko i troszkę się jąkam czasami, przepraszam. Dobra, więc mamy tutaj ten stolik, zobaczcie, jedzą pierniczki, które są mega drogie, ja naprawdę zarabiam mnóstwo pieniędzy i co jest kolejną najważniejszą rzeczą, to mam piętro, na którym w ogóle jakby drugiego i trzeciego aktualnie, widzowie, nie używam, bo wedle taktyki nie chcę, żeby cały personel latał po drugim, po trzecim piętrze, tylko po prostu był na pierwszym, jak widzicie, i tutaj mega szybko moi klienci są obsługiwani i do widzenia, i do widzenia, i po prostu proszę zostawić pieniądze i wyjazd. I teraz tak, słuchajcie. Tutaj oczywiście robicie jak najwięcej i winterbellów, i tych bałwanków, tak jak wam mówiłem, wiecie, o co chodzi, w poprzednim odcinku mówiłem o tym. I dlaczego slot machine jest giga dobra do kupienia? No 777 tysięcy musicie wydać, ale widzowie, jak tylko zdobędziecie taką kasę, wydajcie. Patrzcie to, w tym momencie dostaję 8 minut boosta na rush hour i tak co chwilę double profit też wjeżdża bardzo często z tej maszynki, więc ta maszynka to jest po prostu wasz must have, W restauracji. Dlaczego? No bo to daje mega, mega dużo boostów. Za 10 tysięcy, że wydacie, które wam się odnowi, no nie wiem, nawet w 2 minuty, jak wam dobrze pójdzie. Jak widzicie, patrzcie, jak mi skacze kasa. W 2 minuty nawet wam to pójdzie, zwłaszcza z receptą na pierniczka, którego zamówią, bo ten bałwanek to daje. Pamiętajcie o bałwanku. Jeden wystarczy, to się nie stakuje. Stakują się te rzeczy na lifeguarda, na youtubera. Możecie dokupywać oczywiście jak najwięcej. Ja sobie kupuję cały czas w sumie, bo chcę, żeby jak największą szansę mieć na VIP customerów. I teraz tak, słuchajcie, jak macie tą maszynę, to ona mega oddaje, no bo zobaczcie, co się w tej chwili dzieje. Jak zejdę na dół, to mamy mnóstwo klientów i to dzięki tej maszynie za darmo, za darmo, nie musicie wydawać nawet robuxów. Jeżeli chcecie wydać robuxy, to polecałbym, no na Rush Hour możecie, wtedy macie godzinę, no to wiadomo, kto wyda robuxy, ten będzie miał huge chef Cata, tak na 100%, ale da się bez. Właśnie dzięki tej maszynie, ewentualnie Bigger Restaurant to jedyny pas, który bym mega, mega polecał, bo jak chodzi o taki na przykład Auto Seat Customer, to nie ma sensu. I tak mega szybko personel działa, wy też możecie stać tutaj i po prostu klikać i tyle, nie? Możecie klikać po prostu ciągle E i wprowadzać ludzi. I słuchajcie, te sztućce to też must have, no musicie mieć sztućce, powoli te 200 tysięcy sobie wydawać, a to raz, a to drugi raz, tak wiecie, co jakiś czas po prostu to wydawać. No i słuchajcie, wtedy będziecie mogli na spokojnie obsłużyć o wiele szybciej klientów. Zobaczcie, 110 481 i to powinno bardzo szybciutko tutaj rosnąć, także wiecie, no to nie jest naprawdę jakiś taki, może nie jest to najlepszy sposób, ale jest to na pewno mega dobry sposób. Zobaczcie, już 500, już 500 po chwili odświeżenia mamy 500, nie wiem, czy to się nalicza od razu, prawdopodobnie ma jakieś lagi. Tutaj tak samo, jeżeli chodzi o tutaj moją restaurację, no chyba troszkę się ścina, ale dobra. I teraz jeszcze, widzowie, jedna ważna rzecz. Jeżeli chcecie mieć pirata, nigdy go nie mieliście, to zwiększacie szanse krzesełkiem, nawet samym krzesełkiem. Z tego co wiem, ja tutaj mam to krzesło, więc sobie postawię jedno, żeby po prostu była zawsze jakaś szansa na pirata. Dobra, kogo mogę przesadzić? Tutaj dajemy i dajemy Pirate Chair. No i tutaj w tym momencie mamy szansę 10% na pirata, więc naprawdę to mega zwiększa. Dodatkowo, widzowie, możecie sobie robić właśnie takie miejsca, tak po prostu przepraszam państwa, ale muszę niestety tutaj wyprosić. Możecie zrobić sobie też na lifeguarda większe szanse i to wszystko sprawia, że będziecie mieli o wiele większe przychody, bo wam będą przychodzić te VIPy, no więc róbcie wszystko, żeby ich zdobyć. No youtuber na przykład potrzebuje tylko tej statuetki, więc wtedy na tym swoim florze do ozdób dajecie po prostu tą statuetkę. Kolejną sprawą jest to, że no wiadomo, ja dałem te Red Buff i w ogóle 500 tego mam, co jest? Pamiętajcie, że jak czegoś używaliście, to możecie też to sprzedać, nie? I wtedy bardzo, bardzo dużo kaski może wam wpaść oczywiście. No ja tego nie robię, bo tak naprawdę nie potrzebuję tej kasy, ja sobie tutaj zarobię, no mam już szefkata, bardziej gram na luzie, ale mówię wam, jak przyspieszyć. Pamiętajcie, gingerbread krzesła, po prostu wszystko, wszystko. Tutaj na lifeguarda coś, jakiś pirate chair. Dodatkowo jest też alien, który podwaja mega kaskę. Znaczy podwaja, on mega dużo daje kasy, po prostu zwiększa ją. Jeżeli sobie zapłaci, to mega dużo. Tak samo Headless Horseman, którego jeszcze nie miałem, a słuchajcie, na Headless Horsemana nawet sobie wziąłem ten coffin. A, nie mam coffin postawiony. Nie, czekajcie, mam coffin postawiony. Chwila, moment. No właśnie, przez całą moją grę nie był u mnie Headless Horseman, a wy, widzowie, pisaliście, że u was był tak po prostu. Widzicie ten coffin? On jest do kupienia niestety za robuxy.
I słuchajcie, on był za dokładnie, gdzie to jest, aż sobie sprawdzę, bo naprawdę dupa mnie boli, serio. 129 robuxów wydałem, żeby i tak do mnie nie przyszedł przez ten cały czas, który gram, więc widzicie, to i tak wszystko jest losowe, ale taki alien mega daje nam dużo kasy, youtuber, no wszyscy po prostu warto mieć tych lepszych, wiadomo, to jest oczywiste. Celebryta zwiększa wam też wyniki i więcej osób przychodzi, jak będzie w waszej restauracji, także wszystko to róbcie, żeby tylko zwiększać. Tak samo jak macie w shopie Jewelry Case, to właśnie to jest na tego celebrytę, on chętniej przyjdzie, więc stawiajcie te ozdoby na swoim piętrze do ozdób. Pamiętajcie mieć takie piętro po prostu. Liczcie na baga z Mikołajem i to chyba wszystko, co chciałem wam tutaj dodać, bo musiałem dodać to w tym filmie, bo zapomniałem powiedzieć właśnie o tych ozdobach i tak dalej. No i zmieniajcie te krzesła na lepsze, albo nawet zmywarki na lepsze, żeby po prostu cały czas się ulepszać i pamiętajcie, że na początku zawsze wydajcie na personel, żeby to szybko działało, żeby oni szybciutko działali, żeby ludzie wychodzili i żeby ciągle to rosło. Patrzcie, 700 już, także naprawdę mega szybciutko można to ogarnąć, da się to zrobić, wierzę w was, trzymam kciuki widzowie, dajcie znać, ile macie wyniku w komentarzach i oczywiście zostawcie łapkę pod filmem. Ja wam dziękuję za obejrzenie tego filmu, no i mam nadzieję, że wam się uda, naprawdę, bo to mega fajnie, nie? Jak taki huge cat, taki po prostu huge chef cat za darmożkę, no musicie działać widzowie, działajcie dalej.